Cześć wszystkim, witam Was w nowym odcinku na tym kanale i dzisiaj jest tematyka booster, bo dobijam dwudziesty pierwszy level i zapewne w tym odcinku będę kupywała pakiet Diamond i jeżeli będziecie chcieli, to mogę nagrać. Zapewne nagram, <laughs> żeby mieć po prostu też dowód, jak coś się stanie, bo jak wiemy, no czasami po prostu hakerzy lubią nasze konto zhakować. <laughs> Więc tak. Ja bardzo dziękuję Nikijow za dużo, dużo grafów, bo naprawdę po odcinku naprawdę dużo grafów mi dałaś. I za to Ci naprawdę dziękuję, bo dziękuję, bo naprawdę dziękuję Ci za to. Naprawdę, bo aż mi się miło zrobiło. Dałaś mi pięćdziesiąt chyba grafów. Więc tak jak było w opisie, dam pozdro, dałam. Nawet y, mogę Wam screena, o ile nie zapomnę, to po prostu Wam screena tu na środku pokażę, o ile nie zapomnę. I tak. Bardzo, bardzo się cieszę, że dobiłam ten dwudziesty pierwszy level. No i pa!